No, czołem, czołem ekipa i białoporek brzozowy ciąg dalszy. Wysuszyłem sobie na grzejniku. Robię sobie takie korytko zawsze. Patrzcie, przy okazji fajny sposób na suszenie różnych ziół. Robię sobie po prostu takie korytko z kartki A cztery. Spinaczem, widać dobrze, spinaczem po prostu yy, robię takie coś. No i to wędruje sobie na klasyczny grzejnik. No i wysuszyłem naszego białoporka. No i koleżanka się dziwiła, dlaczego go obrałem z tych zewnętrznych skórek. No nie wiem, jakoś intuicyjnie ten owocnik to ściąłem i tą brązową skórkę ściąłem. Tak jakoś mi to się wydaje estetycznie, żeby były takie po prostu białe, fajne. Tutaj to rzeczywiście jest jak papier, jak tektura. I teraz łamie się, słychać jak się łamie, tak? No i słuchajcie, zaparzyłem naszego białoporka. Żeby on się w jedną noc wysuszyło na grzejniku. Natomiast zaparzenie, wywar wygląda tak. Czyli jest delikatnie klarowny, delikatnie taki jest no, mętny, żółtawy, ale bardziej klarowny. I teraz tak, smak. No właśnie, nie, nie, nie czuję goryczki. Może ta goryczka jest właśnie bardziej w tych częściach brązowych, czy w tym owocniku. Nie czuję goryczki, żeby było szczególnie gorzkie, ale też nie jest to specjalnie mocny jakiś odwar, raczej herbatka. I powiem wam, że w smaku przyzwoita. Jak na wywar ziołowy piłem gorsze rzeczy. Można to pić zdrowotnie. Te wszystkie właściwości antynowotworowe, przeciwzapalne, inne cuda białoporka, o których mówię jeszcze raz, nie będę mówił, bo jest bardzo dużo materiału na ten temat w sieci, na co to, no to takie cudowne właściwości różnego typu. Zdrowotnie jestem w stanie sobie to pić, tak? Jak najbardziej. A zastanawiam się, czy nie można by tego wywaru udoskonalić, dodać czegoś, żeby było bardziej, nie wiem, kolorowe, aromatyczne, co by nie psuło właściwości grzybka, tych cudownych. Od razu mówię, że takich starszych egzemplarzy grzyba, no ponoć te młode, ponoć, słyszałem, nie próbowałem, da rady przygotować, można je zjeść na upartego. To rzeczywiście powiem wam, że te tu te kosteczki białe, one się wyparzyły tak dalej, puściły taki herbaciano-grzybkowy smak jest rzeczywiście. No ale to jest tektura po prostu. To czuję te kurde ugryźć, no po prostu jakbym starą tekturę próbował ugryźć. No rzeczywiście jest to nie, niejadalne. Może w sytuacji kryzysowej by to zmielić na jakąś mączkę i spożyć na, na zapchanie żołądka, na zasadzie, tak jak łyko drewniane, ale no jest to rzeczywiście niejadalne. Natomiast wywar da się wypić, nie jest gorzki w moim wydaniu, może przez ścięcie tej brązowej skórki. No i, i tyle.
Nie smakuje to źle, co wprost, wprost przeciwnie, jak na zioła, bardzo fajnie, powtarzam się już, ale naprawdę można spróbować. I że tak powiem, nie urosną od tego wielkie czarne zęby i sierść po prostu na twarzy. Żyję, jak widać, i, i nagrywam dla Was filmik. I na pewno spróbuję jeszcze różnych patentów na tego białoporka na przyrządzenie. Jak Ty coś wiesz na temat fajnych grzybów zimowych, nadrzewnych, czy jakieś patenty tego typu, bo ostatnio troszkę się grzybobraniem zimowym zajmuję, czy wiesz coś na temat białoporka, jak najbardziej linkuj, linkuj w komentarzach, jak masz własne filmy na ten temat, na temat grzybów na przykład zimowych, to też proszę śmiało linkować. W ogóle jak macie co do moich filmów korespondujące swoje tematy, czy swoje filmy, no, no nie, nie na zasadzie komercyjnych reklam, tak, ale po prostu swoje kanały YouTube jak najbardziej można podlinkować, polecić użytkownikom moim swoje materiały w komentarzach poniżej. Zapraszam, może ja też się czegoś dowiem na ten temat. No tymczasem co? No tymczasem my tu pracujemy dalej z tematem różnych preperskich przetworów. Heja, na razie.